Witam. Jeśli ktoś oglądał mój poprzedni film, to wie, że wczoraj przyszła do mnie nowa kosa spalinowa i w paczce nie było głowicy, ale sklep się okazał porządny i na drugi dzień, czyli dzisiaj, kurier przywiózł głowicę. Także korzystając z okazji chciałem Wam pokazać, na co zwrócić uwagę podczas kupowania głowicy, jak ocenić jakość głowicy, czy ona jest jedną z tych lepszych, czy raczej, raczej z tych gorszych. To jest skierowane raczej do osób niedoświadczonych. Ci, którzy już mają jakieś większe, wieloletnie doświadczenie, na pewno wiedzą, o co chodzi. Moja głowica jest akurat produkcji włoskiej. Pierwsze, na co zwracam uwagę, to jest waga głowicy. Osobiście uważam, że lepsze są lekkie głowice, łatwiej się nimi kosi, lżej się nimi operuje. Jednak każda głowica musi swoje ważyć. Wiadomo, że mocna głowica to grubsze ścianki, więcej materiału, więc to musi mieć swoją wagę. Jeśli głowica jest bardzo lekka, to świadczy, że jest wykonana z małej ilości materiału, z delikatnych elementów. Ja bym takiej nie kupował. Ta akurat nie jest duża, ale jest w miarę ciężka. Oczywiście tam w środku już jest żyłka, przyszła z żyłką, ale żyłka raczej za dużo nie waży. Myślę, że, że waga głowicy jest, jest w porządku. Druga sprawa to materiał, z którego została wykonana. Tutaj akurat materiał, z którego została wykonana głowica, jest błyszczący, twardy. Nie jest to za dobrze. Wolę, jak materiał jest miękki, dlatego że przy wszelkich uderzeniach o murek, czy nawet przy kładzeniu kosy o beton, wtedy twardy materiał, wiadomo, jest bardziej kruchy. Trzeba bardziej przy nim uważać. Ale ze względu na grubość elementów, myślę, że, że sporo wytrzyma. To jednak będzie solidna głowica. Tylko trzeba uważać, żeby nie uderzyć zbyt mocno o jakieś twarde, twarde elementy. Następnym elementem jest sam przycisk. Przyciskając wypuszczamy żyłkę i ten przycisk nie może chodzić zbyt lekko. Jeśli przycisk y, można przycisnąć jednym palcem, to znaczy, że przy każdym uderzeniu o ziemię y, może on wypuścić żyłkę w sposób niekontrolowany. Nie mamy panowania nad tym, y, kiedy żyłka będzie wysuwana. Wiele osób narzeka, zwłaszcza w tych tanich chińskich głowicach, że szybko tracą żyłkę, szybko się im wysuwa. To dlatego, że ten przycisk działa zbyt lekko. W tej głowicy nie mam możliwości wcisnąć przycisku do końca jednym palcem, muszę do tego użyć dwóch.
Tu jest solidna sprężyna. Nie obawiam się, że tu mi się żyłka będzie wy-, wysuwała. Tu trzeba naprawdę uderzyć porządnie o ziemię, żeby, żeby ona się wysunęła. Także to jest, to jest plus. Następnym elementem, na który zwracamy uwagę, to jest lekkość otwierania tej głowicy, gdyż wiadomo, żyłkę trzeba raz na jakiś czas wymienić i pasowałoby ją otworzyć. Tej głowicy jeszcze nie otwierałem, nie wiem, jak to się otwiera. Są tu przyciski, ale już widzę, że są bardzo, bardzo ciężko je otworzyć. Twardy plastik ciężko się odkształca, dlatego tutaj się udało, ale to naprawdę, naprawdę wymaga dużo siły. Uważam, że uważam, że za ciężko pracuje ta... Za ciężko się otwiera. Być może, że z czasem się wyrobi i będzie to, to łatwiej szło. Jak już otworzyliśmy, sprawdzamy, jakie są elementy w środku i czy są dobrze zamocowane. W takich tanich głowicach tutaj mamy sprężynę, ona w taniej głowicy by wypadła, tutaj jakieś podkładki by nam wypadły. Tutaj wszystko jest na sztywno zamocowane, nic nie lata, nic nie wypadło. Sprężyna gruba, solidna, nie widzę z nią problemu. Tutaj w środku mamy jeszcze przelotki, ale są z grubego materiału, solidnie widzę wykonane, także nie obawiam się o ich jakość. Takie przelotki dobrze jak są wymienne, bo jednak po dłuższym okresie użytkowania, mimo że to jest jakaś stal, ona też się przetrze po kilku latach, więc w takich głowicach, które naprawdę są na długie lata, takie przelotki są wymienne. Nie wiem jak w tej, zobaczę później, ale sama ich grubość, sama jakość nie budzi żadnych zastrzeżeń, wyglądają solidnie. Co my jeszcze mamy tutaj w środku? Ta żyłka trochę nam tutaj przeszkadza. O. Zobaczymy przelotkę. Nie, i ona jest jednak na stałe, więc głowica wytrzyma tyle, ile przelotka. Albo się rozpadnie wcześniej ze względu na uszkodzenia materiału, ale materiał jest naprawdę, naprawdę gruby. To jest, powiem, że pół centymetra. On jest... Teraz jak mam jeden element w ręku, to widzę, że sam materiał jest bardzo lekki. Jak na swoją grubość, to on naprawdę jest lekki. Sam bęben jest wykonany, widzę, z jednego materiału razem z przyciskiem. Z jednej strony to jest dobrze, bo tutaj nie ma ża-, nie ma dużej ilości elementów, nic tutaj nie lata, to jest, to jest wszystko jeden odlew. Z drugiej może być problem, jeśli ktoś kosi dużo po kamieniach, po twardym gruncie, wtedy przycisk może zostać przetarty z czasem i nie będzie można wymienić samego przycisku. Wtedy trzeba będzie wymienić cały ten bęben, ale różnica w cenie samego przycisku a całego bębna pewnie nie jest aż taka duża. Także jak dla mnie nie jest to minusem, za to fakt, że jest to jeden odlew, sprawia, że mamy mniej elementów, nie ma co się tutaj popsuć, nie ma co zgubić, nie ma żadnych podkładek, bajerów. Dla mnie wygląda dobrze. Cała, cała ta głowica jest zbudowana dosłownie z raz, dwa, trzy, trzy główne elementy plastikowe, do tego dwie przelotki, które są niewymienne, sprężyna i tutaj zalana jakaś śruba mocująca. Nic tu nie, nie wypada, wszystko się trzyma, wszystko wygląda na, na grube, solidne. Uważam, że to jest porządna głowica. Teraz zobaczymy jeszcze tylko, jak się mocuje żyłkę. Dla niektórych to jest ważne. Więc żyłka jest mocowana tak, jak to bywa w tych tanich kosach, yy, że mamy tutaj nacięcie, wkładamy żyłkę i nawijamy po prostu. Sposób dość prosty, szybki. Jest ok. Teraz jeszcze sobie zaraz złożymy głowicę. Zobaczymy, jak łatwo się składa. Ważne też jest, żeby żyłka miała tutaj gdzie, żeby miała gdzie być zamocowana. Przed włożeniem do, do głowicy tutaj muszą być takie o, nacięcia, żeby można było żyłkę sobie przytrzymać, żeby się nie rozwijała. Grube, solidne materiały. Ta głowica mi się podoba. Nie przypuszczam, żeby to była głowica, która miałaby wytrzymać dziesięć lat, chyba że przy delikatnym użytkowaniu, wtedy na pewno, ale ja sporo koszę. U mnie jakieś pięć sześć lat powinna wytrzymać. Nie widzę tutaj możliwości, żeby się coś zepsuło. Jedyna, jedyna możliwość to jest, jeśli w coś uderzę w mur, wtedy może oczywiście pęknąć, ale poza tym sama z siebie raczej się nie zepsuje. Teraz przejdźmy do złożenia głowicy. Z tego, co zauważyłem, w tej głowicy przelotki są mocowane do pokrywy. W większości głowic jest odwrotnie, są mocowane tutaj do podstawy. Także tutaj przypuszczam, że najpierw się mocuje bęben z pokrywą, bo tutaj musimy przewlec żyłkę.
Więc to się wydaje logiczne. Wygląda, jakby właśnie tak to miało być. I dopiero teraz nas nakładamy na to podstawę. Ale powiem, że jest to wykonane fajnie. Prosto się to y, zakłada. Ładnie zaskoczyło. Tutaj nie ma mowy, żeby samo się otworzyło. Zobaczę jeszcze, czy działa. Żyłka się wysuwa, jest ok. Także konstrukcja taka, której jeszcze nie widziałem. Pierwszy raz widziałem, że przelotki były przy pokrywie i najpierw bęben łączyć z pokrywą, a dopiero później z podstawą. Ale się sprawdza. Moja ocena tej głowicy jest bardzo wysoka. Powiem, powiem Wam szczerze, że jest bardzo wysoka. Nie spodziewałem się tak dobrej głowicy. Jest bardzo prosta, ale nie przewiduję, żeby były z nią jakieś problemy. Ona długo wytrzyma. Aby tylko nie uderzać nią o cement, o murki i powinna naprawdę długo wytrzymać. I nie, nie powodować żadnych, żadnych problemów. Tutaj żadna sprężynka się nie poluzuje. Ta sprężyna w środku jest naprawdę solidna, gruba. Ciężko ją nagiąć. Także jeśli materiał, z którego jest wykonana tutaj głowica, ten przycisk, będzie dość odporny na ścieranie, bo wiadomo, kosząc szorujemy po ziemi albo i kamieniach. Jeśli będzie odporny na takie ścieranie, to ona powinna długo wytrzymać. Także omawiając tą moją głowicę, pokazałem Wam, na co należy zwrócić uwagę podczas oceny głowicy, jeśli ją chcemy kupić. Oczywiście pierwszym warunkiem jest dopasowanie odpowiedniego gwintu, tak żeby można było nakręcić na naszą kosę. No to to już jest podstawa, tak? Ale to znajdziemy w instrukcji i na opakowaniu głowicy też powinno być, jaki tam jest gwint. Jeśli będzie, będą się gwinty zgadzać, to wtedy y, możecie ocenić głowicę właśnie w ten sposób, który przed chwilą pokazałem. Także ja ze swojej głowicy jestem zadowolony. Myślę, że długo posłuży. I mam nadzieję, że ten filmik się komuś przyda, że ułatwi wybór głowicy i sprawi, że, że będziemy zadowoleni z naszych zakupów. Także dziękuję.